Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie kolejny film z DC Dark Legion, no i oczywiście nie mogło zabraknąć filmu z kodami rabatowymi. Na tym filmie pokażę wam, jak i gdzie aktywować kody rabatowe, gdzie odbierać nagrody z tych kodów rabatowych. No i przy okazji podam wam 5 prawdopodobnie działających kodów rabatowych. Mówię prawdopodobnie, bo nie jestem pewien co do jednego, czy on jeszcze działa. W każdym razie będzie to zrobione na takiej zasadzie, że wszystkie kody rabatowe, których użyję na tym filmie, będą na pewno w opisie tego filmu, więc tam polecam zajrzeć. No chyba że chcecie obejrzeć cały film i po prostu przepisywać z tego, co mówię. Nowe kody, które pojawią się po tym, jak ten film nagram, postaram się wrzucać też do opisu, dodawać tam nowe kody rabatowe i przy okazji wrzucać je w komentarzach, żeby dało się je odróżnić. Także jak aktywować kody rabatowe? Przede wszystkim wchodzimy w nasz awatar, następnie ustawienia, no i w pomoc. Tutaj mamy zakładkę, no i pod pomocą mamy wykorzystaj kod. I jest to bardzo łatwe, szybkie i przyjemne, nie tak jak na przykład w AFK Arenie, gdzie trzeba teraz przez strony internetowe aktywować te kody. Pierwszy kod rabatowy jest następujący: DC, DL i 3 dziewiątki. Potwierdzamy i kod rabatowy poleci na naszą pocztę. Kolejny kod rabatowy jest następujący: 1000 Leagues. I od razu mówię, że w tej grze akurat ma znaczenie, czy to jest duża litera, czy to jest mała litera. No bo w innych grach to zazwyczaj nie ma znaczenia, można wklepywać, jak się te kody podoba. Tutaj musi być duże L i reszta małymi. No i oczywiście 1000 to 1000. Klikamy potwierdź i kod rabatowy leci na skrzynkę pocztową. Kolejny kod rabatowy to DC 2025 i tutaj dużymi potwierdzamy. Czwarty kod rabatowy na tym filmie to LeadTheLeague. No i tutaj L, T i L z dużej, reszta z małej. Tutaj po prostu poszczególne słowa zaczynają się wielką literą. No i tyle. Potwierdzamy i kod leci na skrzyneczkę tak samo. No i ostatni kod rabatowy to DC, PC i 3 siódemki. Z dużej wszystko. No i generalnie to jest kod ekskluzywny tylko i wyłącznie dla wersji PC-owej. Nie zadziała wam na telefonach prawdopodobnie. Potwierdzamy i tyle. Jeżeli z jakiegoś powodu kody wam nie działają, to może oznaczać, że po prostu ich ważność dobiegła końca. Ale drugi częsty błąd jest taki, że po ostatnim znaku jest spacja, więc sprawdźcie, czy na pewno nie macie spacji. Tutaj nie może być żadnej spacji, po prostu ma być kod rabatowy i tyle, bez żadnych spacji. Także potwierdzamy. No i kody rabatowe będą wam leciały na skrzynkę, czyli 3 linie tutaj klikamy. Następnie poczta.
I tutaj będą wasze kody rabatowe, które sobie aktywowaliście. Tak jak mówię, ja kolejne kody rabatowe będę wrzucał też do opisu, ale oczywiście w osobnych komentarzach też postaram się gdzieś tam dorzucić, żeby dało się jakoś tak odróżnić od tych starych kodów rabatowych. Ewentualnie zastanowię się nad usuwaniem starych, które już nie działają. Musiałbym co prawda szukać ich terminu ważności, ale zobaczymy, jak to rozwiążemy. W każdym razie polecam zaglądać co jakiś czas na ten film, sprawdzać, czy nie ma nowych kodów. Jeżeli pojawi się jakiś gigantyczny kod rabatowy, bo czasami twórcy dają naprawdę duże, fajne kody rabatowe w tego typu grach, to pewnie o tym będę nagrywał osobne filmy, ale jeżeli będą się pojawiały takie zwykłe kodziki na jakieś duperelki, no to raczej będę mu robił tak, jak mówiłem. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam miłej, przyjemnej gry, miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.